Poprawność danych to mechanizm, który pilnuje, czy do Excela wprowadzamy poprawne dane. Możemy tego mechanizmu używać zarówno w celu sprawdzania poprawności wprowadzonych danych, jak również w celu ułatwienia wprowadzania danych. Spójrzcie, jak to działa. Mamy w arkuszu planowania obozów tabelkę, która jest zatytułowana Możliwe obozowiska. No i tutaj wymieniłem kilka obozowisk, do których planujemy pojechać. Załóżmy, że będziemy uzupełniali odpowiednie dane, które są w kolumnach od długość obozu w dniach aż do koszt za jeden dzień. A powiedzmy, że tutaj w kolumnie długość obozu w dniach będziemy wpisywali różne liczby. Te liczby będą z przedziału od 1 do 14. I chciałbym, aby Excel nie pozwolił wpisać wartości innej niż z przedziału od 1 do 14 włącznie. Jak takie coś robimy? Zaznaczamy ten obszar, na którym chcielibyśmy taką poprawność danych włączyć. Przechodzimy teraz do karty dane i w karcie dane klikam w przycisk poprawność danych. Pojawi się okienko, w którym w karcie ustawienia w polu dozwolone wybieram pozycję dziesiętne. Dziesiętne pozwala dowolnie majstrować liczbami. Spójrzcie, po wyborze tej pozycji uaktywniają się dodatkowe pola, no i mam tutaj do wyboru różne operatory. Między, nie między, mniejsze, większe, równe, nierówne i tak dalej. Ja wybiorę operator między, no i wprowadzę swoje maksimum i minimum. Mówiłem wcześniej, że ta długość obozu w dniach ma być pomiędzy 1 a 14 dni włącznie. Zatwierdzam mój wybór, klikając przycisk OK i zobaczcie, jaki daje to efekt. Jeżeli spróbuję wprowadzić przy pierwszym ośrodku długość obozu 5 dni, Excel na to zezwala. Jeżeli spróbuję wpisać przy kolejnym 15, to pojawi się wówczas komunikat informujący, że wartość, którą wprowadziłem, jest nieprawidłowa. Muszę kliknąć tutaj anuluj i wprowadzić poprawną wartość. Jeżeli wprowadzę 14, Excel już się nie czepia. Zobaczcie, 7, nie ma sprawy. Ale jak wpisałbym 0, patrzcie, komunikat, że wartość jest nieprawidłowa. No spróbujmy to samo zrobić na dacie wyjazdu. Tu powiedzmy, że ta data wyjazdu może być tylko od roku 2012, od 1 stycznia w górę. Nie będziemy zezwalali na wprowadzanie wcześniejszych dat. Zaznaczę więc ten obszar, na którym chciałbym włączyć takie sprawdzenie poprawności i klikam w przycisk poprawność danych w karcie dane. Tym razem wybiorę z listy dozwolone opcję data i użyję operatora większa niż lub równa. Większa lub równa i wprowadzę 1 stycznia 2012 roku. Pamiętajcie, wprowadzając daty, podajemy rok, potem miesiąc, potem dzień. Klikam przycisk OK, żeby to potwierdzić. No i testujmy. Jeżeli wprowadzę datę dzisiejszą i zatwierdzę, a niestety Excel nie pozwala. Ale jeżeli wprowadziłbym datę na przykład 10 luty 2012 roku, patrzcie, bez problemu. A jeżeli będzie to 2012 rok, data jakakolwiek będzie akceptowana. Późniejsze daty również. Patrzcie, 2013. Nie ma sprawy. Tutaj w tej kolumnie ustawiłem, żeby Excel pilnował, aby daty były z określonego przedziału od roku 2012 w górę, ponieważ wybrałem większa niż lub równa 1 stycznia 2012. Co można zrobić jeszcze? Załóżmy, że w kolumnie wyżywienie teraz dalej chciałbym, aby było wprowadzane, aby można było wpisywać tylko tak albo nie. Jak takie coś robimy? Znowu zaznaczyłem ten obszar, na którym chciałbym to sprawdzenie poprawności włączyć. Klikam znowu w poprawność danych. Tym razem z pozycji dozwolone wybiorę operację lista. Ta opcja lista pozwala mi zdefiniować samodzielnie listę elementów, na które będę pozwalał w tej kolumnie, którą zaznaczyłem, czyli w wyżywieniu. Ustawiam kursor w polu źródło i wpisuję wartości, na które będę chciał pozwalać. Mówiłem, żeby to było tak lub nie, więc wpisałem tak, następnie wciskamy średnik i wprowadzamy kolejną wartość. Nie musicie używać spacji, ja tutaj wprowadziłem tak, średnik nie. Zatwierdzam to przyciskiem OK. Zobaczcie, co dzieje się teraz. Po kliknięciu w komórkę w prawej jej części pojawia się taki przycisk, który można rozwinąć i wybrać z listy dany element. Spójrzcie, tak, nie, tak, nie. Jeżeli spróbowałbym wprowadzić coś innego, to Excel wyświetli komunikat: sorry, ale wpisujesz złą wartość. Nie, to jest dozwolone w tej komórce. A załóżmy, że jeszcze w polu wędkowanie Będziemy wprowadzali, jaki to jest rodzaj wędkowania. Czy to jest wędkowanie na morzu, na jeziorze, czy na rzece. Zaznaczyłem znowu te dane w kolumnie, w zasadzie to nie dane, tylko komórki puste w kolumnie wędkowanie i znowu wchodzę do poprawność danych. Tym razem wybiorę opcję lista ponownie i wprowadzę elementy mojej listy. Mówiłem, żeby to było morze lub, czyli średnik, rzeka lub jezioro. A i dajmy jeszcze opcję inne. Tym sposobem ustawiam, aby w tych zaznaczonych komórkach pojawiały się listy, które będą wyświetlały te cztery elementy. Morze, rzeka, jezioro i inne. Potwierdzam i testujmy. Zobaczcie. Jeżeli spróbuję wprowadzić coś spoza listy, na przykład basen, zatwierdzam Enterem, sorry, wartość jest nieprawidłowa. A zróbmy może jeszcze coś innego w arkuszu lista pracowników. Tu załóżmy, że będziemy chcieli uzupełniać kolumnę dział. I ta kolumna dział jest pusta. I tu chciałbym w tej kolumnie zrobić listę działów, które mam, które znajdują się u nas w firmie. I ta lista działów już jest w arkuszu. Spójrzcie, w tym miejscu, w kolumnie M, ja już wypisałem te działy. Także możemy tutaj zrobić znowu to samo, co robiliśmy przed chwilką. Zaznaczę te puste komórki, w których chciałbym taką poprawność danych, czyli taką listę rozwijaną zrobić. Zaznaczyłem komórki. Teraz wchodzę do poprawność danych i wybieram polecenie ponownie lista. I zamiast w polu źródło przepisywać te działy, mógłbym to zrobić, ale mogę zamiast tego wskazać komórki, w których znajduje się ta lista. Zobaczcie, można zrobić coś takiego. Klikam teraz przycisk OK i teraz Excel stworzył rozwijaną listę i ta rozwijana lista jest napędzana tymi danymi, które znajdują się tutaj. Co ciekawe, teraz mogę te dane tutaj zmieniać, czyli na przykład dział księgowość zmienić na IT i teraz moja rozwijana lista oczywiście się uaktualni. No i na koniec, jak takie sprawdzanie poprawności wyłączać? Jeżeli byście chcieli takie coś, taki mechanizm wyłączyć, bo już nie potrzebujecie go, to należy zaznaczyć obszar, na którym to jest włączone, czyli zaznaczę tę kolumnę dział, wchodzę do poprawność danych i wybieram polecenie wyczyść wszystko.
Klikam OK. A wrócę do arkusza planowania obozów i pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Jeżeli wprowadzamy dane, które są niepoprawne, czyli tutaj w kolumnie wyżywienie wpiszę cokolwiek, zobaczcie, Excel wyświetla komunikat, w którym informuje, że wartość wprowadzona jest nieprawidłowa. Treść tego komunikatu, co ciekawe, możecie sobie ustawić własną. Zobaczcie, jak to się robi. Zaznaczam te komórki, w których to sprawdzenie poprawności jest. Załóżmy, że zrobię to na kolumnie wyżywienie. Wchodzę znowu do poprawności danych. Excel pamięta to, co wcześniej ustawiałem, że była to lista z wpisami tak lub nie. I spójrzcie, w okienku sprawdzenia poprawności danych są trzy karty. Przejdźmy do tej trzeciej karty, alert o błędzie. I tutaj w polu komunikat o błędzie możecie wpisać własną treść komunikatu. Na przykład wybierz z listy tak lub nie. Potwierdzam. I spójrzcie, teraz spróbuję wprowadzić niepoprawne dane. Co się pojawia? Ten nasz komunikat, który sobie zdefiniowaliśmy. Także jeżeli ustawiacie takie sprawdzenie poprawności i dajecie arkusz komuś do wypełniania, to powinniście takie komunikaty definiować, żeby ludzie wiedzieli, co robią źle, co wpisują źle. W takim komunikacie może być wyświetlona informacja: możesz wpisywać tylko liczby większe niż 0, albo możesz wpisać tylko daty z przedziału od 1 stycznia 2012 do ostatni grudzień 2014 i tak dalej, i tak dalej. Tak, żeby osoby wypełniające wiedziały, co robią źle.